Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Michał. E, zobaczcie, przygotowałem tutaj szablony. Pod poprzednim filmem e, prosiliście o drobne modyfikacje rozmiarów, żeby móc sobie porównać. Tak jest tutaj na koszykach zrobione, to teraz wszystkie te szablony również są zrobione zgodnie ze sztuką. Przede wszystkim, żeby te szablony znaleźć, wchodzimy na stronę m g volt kropka p l. Jesteście tutaj u nas teraz na stronie głównej. Materiały pomocnicze, tutaj macie link szablonu, ja go będę potem jeszcze przesuwał chyba na samą górę, natomiast na razie będzie on w zakładce materiały pomocnicze, tutaj macie wszystkie szablony. I teraz zobaczcie. Pobieramy sobie szablon koszyki plaster miodu i ten szablon na pewno działa. Tutaj prosiliście, żeby móc przyłożyć linijkę, to macie od tej kropki do tej kropki pięćdziesiąt milimetrów i tutaj również. Mamy koszyki plaster miodu dwadzieścia jeden siedemset. Ja też sprawdzę od razu na filmie, czy wszystko dla Was działa. Także tutaj też macie podziałkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i teraz tutaj macie zdjęcia zaktualizowane wszystkich tych puszek i jak to mniej więcej wygląda. Więc tak, tutaj macie obudowę, zobaczcie, że one się różnią kontrolerem. No i tutaj macie Poly D P pięć. Pobieramy sobie szablon, macie tutaj dwa pliki do wydruku. Pobierze Wam się szablon i tutaj macie tą podziałkę, którą prosiliście, żeby sobie zmierzyć, czy w tej płaszczyźnie, w tej płaszczyźnie również taki szablon się nie przesunął. Także czytam Wasze komentarze i staramy się na wszystkie odpowiadać w miarę możliwości, natomiast wszystkie czytam i tutaj macie też podziałkę na drugim szablonie, żeby zobaczyć, czy również się Wam nic nie przekręciło. Także ten szablon działa. Bierzemy sobie ten z kontrolerem, czyli te puszki, które aktualnie mamy na stanie. Tutaj macie też nazwę w zipie jako kontroler. Zrobiłem to w folderach zip, żeby każdy format to otworzył, i Linux, i Windows. Też macie podziałkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tu jest wersja z kontrolerem, ona się troszeczkę inaczej wysuwa, także jak widzicie tutaj, e, odległość jest równa. Też macie tą podziałkę na drugim szablonie. Szablon się ściąga, także idziemy do kolejnego szablonu D P siedem C, to jest większa puszka. No i też macie tą podziałkę, tutaj macie miejsce na wysuw pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tak to wygląda. Tu macie gumki od spodu stabilizujące obudowę, którą, które też macie w zestawie wraz z, z zaku-, przy zakupie czy puszki, czy akumulatora. Także tutaj macie oznaczenia, tutaj też macie podziałkę, wszystko jest. Przejdziemy teraz do szablonu, tu macie drugie, mm, szablony na osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, także podzieliłem Wam to też na podkategorie. Tutaj macie puszeczki, e, Poly D P sześć, te najbardziej popularne, bez sterownika. No i tu macie szablon, tu się Wam już pobiera P D F, macie szablon na jednej stronie, udało się to zmieścić, pozostałe puszki są za wysokie i niestety nie da się tak zrobić, także muszą być podzielone na dwa szablony. Tak samo High Long też jest na jednym szablonie.
Znaczy tu macie dwie kartki akurat, natomiast tamten mi się udało wcisnąć na jednej. No i mamy tutaj jeszcze Shark dziewięćdziesiąt jeden ogniw, Cells, ciach i tutaj macie szablon. Miejsce do wysunięcia niezbędne, tutaj też macie podziałkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i tak samo jest na drugim szablonie. Też macie podziałeczkę, żeby zobaczyć, czy się dobrze to wydrukowało. Także korzystajcie, szablony są dla Was dostępne. Ja jeszcze pojadę do firmy M G Volt, poprzymierzam te szablony wraz z obudowami wszystkimi. Nakręcimy taki film już myślę, że z Jakubem w poniedziałek, że to wszystko pasuje, że miejsce na wysuw faktycznie się zgadza. No i pamiętajcie jeszcze, że pobierając taki szablon, jeżeli chodzi o wydruk, to tylko przypominam, jeżeli macie ustawienia drukarki, to kontrol P. Macie tutaj rozmiar rzeczywisty i wtedy kasują Wam się wszystkie marginesy z drukarek, które tam poustawialiście. Powinno to Wam wydrukować tak jak u mnie w rozmiarze stu procent, czyli ten szablon będzie dokładnie jeden do jednego zgodnie z rozmiarami pliku gra-, pliku tego, em, D X F, który był generowany. Także klikacie drukuj. No i właśnie taki plik nam teraz wychodzi z drukarki. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Miłej niedzieli.